Bardzo ciekawa sytuacja. W tamtym roku do finału Igrzysk Olimpijskich w miksie zostały dokoptowane dwie drużyny, które zostały z kwalifikacji. Też biegaliśmy w dziewiątkę tutaj na tych mistrzostwach. Też dziwna sytuacja, Botswana biegali z nami w biegu eliminacyjnym. Na nagraniach, szczerze mówiąc, nie widać, żeby tam ktoś im przeszkodził, a na samym podawaniu pierwsze, na pierwszej zmianie pałeczki gdzieś tam ją zgubili, złożyli protest. Nie wiemy, jak ten protest był zatytułowany, ale zostali przywróceni na pierwszym torze do biegu finałowego. No i spowodowało to, że my jesteśmy oczko niżej, ale też dopatrzyliśmy się błędu wśród zawodnika, zawodników z Trinidadu, bo podając pałeczkę przed nami, zamiast zbiegać do wewnętrznej części toru albo biec po swoim torze, po prostu gdzieś przeszkodzili Mateuszowi, bo chłopak zbiegł na, zaraz bardzo mocno na prawo. Mateusz dosłownie wpadł na niego, przez co straciliśmy, myślę, że pół sekundy i przede wszystkim walkę o to, żeby rywalizować gdzieś tam w tłumie. Szczerze mówiąc, liczyliśmy, ja osobiście liczyłem gdzieś na zajęcie piątej, szóstej pozycji, to było racjonalne, patrząc po wynikach z biegu eliminacyjnego. Myślę, że mogliśmy się poprawić tutaj spokojnie o sekundę, ale te błędy na dystansie, tak jak wczoraj zresztą po sztafetach mówiliśmy, że każda, każdy bieg rządzi się własnymi prawami i tak samo jak czasami mamy szczęście i bieg układa się dosłownie po sznurku, tak dzisiaj bieg tak się nie ułożył i gdzieś tam te straty były na naszą niekorzyść.